Siemka, tutaj i mój następny unboxing. Tym razem mamy firmę PokiDoki. Dzisiaj mamy gościa specjalnego. Gościu specjalny, przywitaj się proszę.
Cześć, jestem k-panda.
Link do jej profilu znajdziecie w komentarzu, tak jak zawsze. I dzisiaj k-panda będzie naszymi rączkami. <laughs> Także zabierzmy się za nasz unboxing. Mamy miks japoński bez boksa za 69 zł z PokiDoki. <laughs> Tak, <laughs> w rogu były moje notatki. Unboxingów dzisiaj z K-Pandą będzie trochę więcej. Także przejdźmy do rzeczy. <laughs> Jak zawsze papier. <laughs> Autko gdzieś na bok. I o ty. O ty, to jest firma PokiDoki. Link będzie w opisie, tak jak zawsze. Natomiast mamy firmę Słodyczowo, którą znacie z poprzednich unboxingów. Także nie wiem, co tu zaszło, ale okej. Co to jest?
Kola.
Kola. Oranżatka czy lizak?
Lizak oranżatka.
A, ten lizak z taką oranżatką, którą trzeba moczyć, jak się już naślini. <laughs> Long chips. Długie chipsy. Okej, no tak tu jest napisane. <laughs> Ciastko rybka jak w każdym miksie azjatyckim. Ale tego smaku jeszcze nie miałam. To jest...
One Piece.
O, z One Piece'a. Widzisz, dla odmiany mamy kogoś, kto się zna na anime i nie będę cały czas mówić, że z anime nie wiem jakiego. Co to jest, że...
Żelka?
Nie wiem.
Nie.
Może.
Pokemony.
Pokemony! <laughs> Ale to nie wygląda na jadalne. Otwórzmy to. Otwórz to.
Okej, czekaj, a tu mamy.
Będzie nawet unpacking. <laughs> Unboxing z unpackingiem. O ja, figurkę mamy.
I piękna pastylka jakaś.
I co to jest, ząb? A to nie będzie to coś, co on ma mieć na gębie?
Cukierek. Nie. To ma na gębie.
Dobra, to mamy taką fajną figurkę z Pokemonów.
I cukierka.
Czekaj, bo ja ją chcę. Śmieć na bok. Mamy fajną figurkę, ale żeby nie było, że to było w snakach, to jest guma.
I cukierek.
On tu będzie z nami. On nie chce stać. Pójdzie tam.
Czekoladki.
Ojej, z Hello Kitty. Słodkie, dobra.
I pićko.
Możemy go od razu... Tam jest pewien taśmy klejącej mnóstwo, jak zawsze.
Nie wiem.
No, to jest zawsze ciężko je wyciągnąć.
<laughs>
No,
Dzisiaj mamy unboxing na śmieszno.
wyjdź proszę, dziękuję.
I mamy... Coś mi to mówi.
Soda.
A to jest ten napój, co go trzeba przebić kulką i ta kulka spada w dół.
Tak. Tak.
Ramune to się chyba nazywa, prawda?
Chyba tak, tak. Lemonade.
O, nawet jest. No to mamy wersję w puszce.
I teraz to ładnie poukładamy.
I mamy koniec. 69 zł za unboxing. Tutaj mamy z firmy PokiDoki, ale tak naprawdę z firmy Słodyczowo. Może razem współpracują. Nie słyszałam o tym, ale w takim razie kupiłam drugi raz ten sam unboxing. Ponieważ jak pamiętamy, ze Słodyczowo mieliśmy już miks. Jeszcze on. <laughs> Jeszcze guma.
A, jeszcze guma, no tak. <laughs>
<laughs> Także mamy tutaj unboxing zestawu japońskiego z PokiDoki. Wszystkie linki w opisie, tak jak zawsze. Wasze propozycje mile widziane w komentarzach, lajki, suby. Pamiętajcie o nich. I niedługo przejdziemy do następnego unboxingu, zupełnie innego, również z K-Pandą jako z gościem specjalnym. Także do zobaczenia!